Integracyjne Mistrzostwa Polski A Z S w szermierce w Warszawie, w zasadzie po raz pierwszy w Warszawie Integracyjne Mistrzostwa Polski. Bardzo się cieszę, bo to był ten ośrodek, który jeszcze wcześniej nie gościł takiego wydarzenia i od razu wysokiego C. Szermierka już dosyć powszechna i popularna w obszarze sportu osób z niepełnosprawnościami. Współpraca z Integracyjnym Klubem Sportowym A W F, z uczelnią. Myślę, że impreza skazana na duży sukces i mam nadzieję, że to kolejne wydarzenie, które się będzie jeszcze piękniej rozwijało, na co liczymy.
Bardzo się cieszymy, że Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie może być gospodarzem tak fantastycznego wydarzenia jak Integracyjne Mistrzostwa Polski Akademickiego Związku Sportowego. Jesteśmy dumni, że dołączyliśmy do kolejnego integracyjnego wydarzenia A Z S-u i że w naszym kalendarzu pojawiło się ono, mam nadzieję, na stałe.
Bardzo fajna impreza, długo e, o nią się staraliśmy, żeby właśnie zorganizować takie e, mistrzostwa akademickie, w których będziemy mogli zaprezentować szermierkę na wózkach, jakby e, szukać nowych twarzy do naszej dyscypliny. Także mam nadzieję, że, że po tej imprezie będziemy mieli dużo chętnych do trenowania szermierki na wózkach. Nie tylko osoby jeżdżące na wózkach mogą trenować tę dyscyplinę, ale również osoby, które po prostu mają e, jakiś problem z narządem ruchu.
Mi się podobało te, podobają te zawody, więc bardzo fajne. Rozwinąłem dyscyplina, e, wytrwałość to na pewno.
Ogromnie się cieszę właśnie jako trener, koordynator kadry narodowej w szermierce na wózkach i prezes Integracyjnego Klubu Sportowego A W F Warszawa, że ta e, wspaniała e, dyscyplina sportu paraolimpijska no, będzie miała nowych e, sprzymierzeńców, nowych zwolenników, e, nowych zawodników, którzy e, zasilą szeregi kadry narodowej i być może reprezentacji Polski w tej dyscyplinie. No, ogromnie się z tego cieszę i to jest właściwie spełnienie mojego celu, mojego marzenia sprzed trzydziestu lat. Jestem po prostu pod, jestem naprawdę zachwycony, zadowolony. Wierzę głęboko, że, że nasza współpraca będzie, będzie bardzo długotrwała i będzie bardzo owocna.